Jak to próbowałem się źle skończyło.
Tu też masz helikopter.
Jak tam wam idzie?
Dobrze.
No mi idzie jak zawsze.
Wygrywam.
Tak?
Tak.
Bo ja mam już 5 kili.
O nie. W Planderze?
Tak.
O nie.
Yy, legendarna skrzynia!
O.
Pod tobą, pod tobą, pod tobą.
Widzę, widzę, widzę ją. Muszę weź helikopter tak żeby go nie rozpierdolić. Może będzie O.
Żebyś już miał na kasę. Na mnie. Masz na wykupienie już.
Mam. Dobra, znajdź mi teraz sklep.
No i, sorry. Nie, nie, nie to chcę robić. Teraz. O, idealnie tu leć. Akurat przed gazem zdążysz.
E, tam chyba ktoś biegł? Coś mi się wydawało. Aha.
No. Zapisują to.
Dobra. Nikt nie widział.